Dzień dobry, witamy Was, cześć.
Cześć!
Dzisiaj proponujemy coś na słodko.
<laughs> Ciasteczka.
Ciasteczka. Dzisiaj ciasteczka.
<laughs>
Ciasteczka się świetnie nadają do tego, żeby je przechowywać potem w jakimś fajnym, zamkniętym słoiku albo w puszce. Sięgać po nie, jak mamy smaka na coś słodkiego, tak? Cantuccini. Hania tutaj ćwiczy po cichutku. Włoskie ciasteczka cantuccini z bardzo dużą ilością migdałów. Tak naprawdę fajne, kruche ciasto właśnie z migdałami, tak? Z likierem pomarańczowy. Ja mam tu likier.
A mi to wygląda jak to.
Jaki białeczko? Nie, to jest likier pomarańczowy, który sama robiłam, więc to jest taki domowy likier pomarańczowy, więc go tutaj użyjemy.
Taki ładny.
No i działamy. Tak jak mówię, to jest fajny sposób, żeby mieć zawsze coś słodkiego, jak są niespodziewani goście, jak nasze dzieci szukają coś słodkiego.
My to nigdy nie mamy.
My nie mamy nigdy nic słodkiego, słyszeliście to. U nas to tylko się robi i zjada od razu. Nigdy nic nie leży.
Nie no, żartuję, mamy.
Działamy.
<laughs>
Piekarnik już nam się rozgrzewa do 180 stopni. Tutaj w przepisie oryginalnie są, żeby dać całe te migdały i potem te ciasteczka sobie pokroić. Ja troszkę je rozdrobnię, czyli wybiegając, że tak powiem, poza przepis, na razie wyjdziemy sobie domkiem.
Do domku.
Pamiętacie, że jak wychodzę z przepisu, a jestem na jakimś etapie i chcę zrobić coś innego, tak jak w tej chwili, tutaj świeci nam się zielona, otwarta książeczka.
Czyli że przepis.
To jest bardzo wygodne, bo to znaczy, że to jest przepis w miejscu, gdzie go zostawiliśmy. Czyli ja poza przepisem teraz, będzie przez chwilę głośno, dokładnie, ale to chwileczkę.
Ja zamykam oczy. Ja zamykam oczy.
Na obrotach takich 5,5. Już?
Sekunda.
<laughs> Zaraz zobaczymy. Dosłownie to była jedna sekunda, żeby trochę te migdały sobie rozdrobnić. No jeszcze sekundę, wytrzymacie. Dobra, było dwie, ale już teraz będzie na pewno dobrze. Rozdrobnione migdały, które trafią potem do naszego ciasta. O, no i teraz to już mamy te migdałki w takiej formie właśnie.
Śliczne.
O, już Wam tu wszystko pokażę. To były tak naprawdę 2-3 sekundy.
Taki bardziej kokos.
Czy to widać dobrze, Franiu, w tej pozycji? Dobra. No i tu mamy.
No, to jest bardziej kokos.
No bardziej Hani to przypomina kokos. Działamy z naszym przepisem. Haniu, proszę, zielona książeczka. I mamy piekarnik rozgrzany. Co dalej? Blacha wyłożona papierem, jak najbardziej już sobie czeka. Wsypujemy 350 gram mąki.
Ja chcę.
Odważę mąkę ja, bo mam tutaj w dużej. Dobra, Haneczko?
No dobra.
Zaraz odważysz coś innego, już. Damy Ci tutaj, zaraz nam pomożesz.
Ja ci powiem kiedy.
O, Ty mi powiesz kiedy, to jest bardzo ważna funkcja. 350 gram mąki pszennej. Ja mam taką mąkę pszenną, bardzo delikatną, taką 450.
Pyszne.
Zamówioną z mojego ulubionego młyna, tak?
Stop!
Prosto z młyna, jakbyście szukali. Młyn taki na Roztoczu, rodzinny, z tradycją, bardzo fajne mąki, bardzo fajne ziarna. Ja się tam zaopatruję i te moje wypieki, czy to bułki, czy to ciasta, zawsze wszyscy pytają, jaka to mąka, więc zdradzam sekret i polecam. Prosto z młyna. Szukajcie na internecie, na pewno znajdziecie. Idziemy dalej. Mąka pszenna. Hanusia, co dalej? Cukier 250.
Ja!
<clears throat> Dasz radę odważyć 250?
Ale łyżeczką czy...
No to łyżeczką, no to próbuj.
Daj.
<clears throat> To jest troszkę sypania.
Ojej, to takie ciężkie.
Ja Ci podtrzymam, a Ty sobie dawaj, ja będę patrzeć.
A podtrzymaj.
Poczekaj, bo nam się tutaj zaburzyła waga.
Teraz?
Pamiętamy, żeby zawsze tak syp. Oj, Hania, pokaż, ja Ci trochę pomogę.
Nie, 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 nie.
No to trochę, słuchajcie, potrwa. Jak to działamy, Haniu?
Oj, oj, oj!
Oj, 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 mama musi przejąć ten cukier, bo Hania coś tu nam zadziałała nie tak jak trzeba.
Chyba tak.
Hania w międzyczasie powyciera trochę.
Chyba coś mi nie wyszło.
Ale słuchaj, zawsze Ci wyszło, tylko trochę sprzątania teraz masz. No działaj, działaj tam, sprzątaj ładnie.
No, przepraszam, nie tam, gdzie powinno.
Mamy. Nie tam, gdzie powinno. Słuchajcie, ja tylko muszę tutaj, o, takim sposobem trochę to oczyścić.
Chciało nam uciec. Ale tam masz w środku.
No Haniu, tak nam tutaj się stało, że mamy w środku. To musimy to troszeczkę sobie oczyścić. Mamy dodatkową pracę, ale takie rzeczy się zdarzają. Krótka przerwa na sprzątanie musiała nastąpić, tak? Cukier już tutaj jesteśmy ze wszystkim wyczyszczeni. Szczypta soli. Hania Wam bardzo chce coś pokazać. Za chwilę Hania pokaże. No to możesz teraz, a ja już tu dalej.
Zobaczcie, z wakacji taka pamiątka. To są w środku muszelki.
O, słyszycie? Telepią się w środku muszelki. Znaleźliśmy taki kamyk na plaży i Hania... Później dopiero odkryliśmy te muszelki w środku. Także Hania jest teraz zafascynowana, że ma taki specjalny kamień z wakacji. Dwie łyżeczki proszku i bardzo chciała Wam go pokazać, także już to uczyniła.
Mogę to włożyć?
To jest proszek do pieczenia, on nie pachnie, Haniu. Nie, proszek do pieczenia nie pachnie.
No nie pachnie.
Proszę, dwa całe jajka, Hania wlewa.
Ich jest?
Dwa całe jajka, jedno żółtko. Proszę, proszę bardzo.
Ja chcę jedno żółtko.
Jedno żółtko. I teraz będziemy ugniatać nasze ciasto.
Ja.
Bardzo szybciutko, bardzo sprawnie. Minutkę, nawet nie tyle ugniatać, bo tutaj nie stosujemy symbolu kłoska, czyli ugniatania, tylko na piątce przez minutkę będą nam się te składniki na ciasto tutaj mieszać. Minutka.
Mam to gotowe.
Kończy nam się ciasto mieszać, tak? Już zobaczymy, zajrzymy do niego. Tutaj teraz likier anyżowy albo pomarańczowy, więc u mnie ten pomarańczowy. Zobaczcie, te składniki są tak naprawdę wymieszane. One nie są w żaden sposób na razie ugniecione na ciasto. Dobrze widać, czy niżej? W porządku?
Dobrze.
No, takie mamy wymieszane.
Mogę spróbować?
No nie, na razie nie próbujemy naszego ciasta.
<laughs>
Dodamy sobie nasz tutaj Nasz likier pomarańczowy. Myślę, że czy amaretto migdałowe, no co kto lubi, jaki smak tutaj sobie wybierzemy. Tak będą pachnieć nasze ciasteczka. I teraz z likierem 20 sekund mieszania na obrotach 4. Wcześniej przez minutkę nam się to mieszało na piątce.
Mogę?
Nastawiaj. 20 sekund obroty 4. On tu musi teraz sobie pracować, ten likier. Ciasto z likierem. Zobaczcie, ten likier nam zupełnie zmienił konsystencję. Po tych kilkunastu sekundach mamy już formę takiego ciasta właśnie. Tutaj widzicie, już jest stolnica. Teraz jeszcze do naszego ciasta dokładamy właśnie sobie 200 gram migdałów.
A migdałki?
Ciasta jest bardzo mało, migdałów jest bardzo dużo. No takie są te ciasteczka. Wsypujemy sobie wszystko, jakkolwiek, tak?
A.
I teraz za pomocą tylko kopystki piszą, żeby to wymieszać. Nie będzie tak łatwo tyle migdałów w to ciasto tutaj wmanewrować. Ja myślę, że zaraz to wyłożymy sobie na stolnicę. Daj, Haniu, dalej, co my tam mamy. Ciasto przełożyć na przygotowaną wcześniej blachę i pokroić na 8 kawałków. No to zrobimy to za chwilę.
Na stolnicy.
Na stolnicy chyba muszę to sobie troszkę pomóc, ale już mi się to wgniata. No troszkę pracy tutaj. Thermomix z tym by sobie nie poradził. Musimy to, że tak powiem, pomóc mu.
Dam dalej.
Tak, zaraz będziemy robić kawałki ciasta. Spróbujemy wyłożyć na stolnicę i jeszcze tutaj na tej stolnicy te migdały wszystkie. Zobaczcie, tutaj mnóstwo tych migdałów mamy w tym cieście. Można nawet tą ilość pewnie troszkę zmniejszyć. A cofnij krok dalej, Haniu. Jak my to na tej <clears throat> ciasto przełożyć na przygotowaną wcześniej blachę, podzielić na 8 kawałków, bo z tych 8 kawałków będziemy robić sobie takie wałeczki ciasta.
A może i nie zdradzę?
Nie zdradzać Wam? No muszę Wam zdradzić, jak będziecie <laughs> chcieli to zrobić. A zresztą zaraz zobaczycie, jak my to zrobiłyśmy.
O, migdałek.
Migdałek, tak. Tu mamy nasze ciasto, wyjęte już, dobrze. I teraz ja to jeszcze właśnie nie kopystką, a troszeczkę pod wpływem dłoni też te migdały.
No ja chcę też.
Hanulka, zaraz będziesz robiła ciasteczka. Pod wpływem dłoni te migdały, ciasto nam się ociepla, ono ma taką wtedy fajną konsystencję i te migdały uda nam się ładnie tutaj w to ciasto wprowadzić.
A to sobie.
Bardzo fajne teraz jest to ciasto. Nie do końca byłam do niego przekonana, bo ono wydawało mi się trochę takie ciapowate. Jednak te migdałki fajnie nam tą konsystencję. O, zobaczcie, idealnie wszystko weszło. No nawet jestem zdziwiona. No pierwszy raz robimy te ciastka, ale to pozytywne.
A mama lubi migdałki?
Mama bardzo lubi migdałki.
Ja też.
Proszę, zobaczcie.
A to ciasto nie miało trafić do lodówki? Od razu na blaszkę i robimy mokrymi rękami robimy 2-3 centymetrowe wałeczki i wałki kładziemy na blaszę i pieczemy. To chyba inny przepis musiałam sobie przeglądać w kwestii tej lodówki, bo już mam tu folię nawet przygotowaną. Ale dobra, no to działamy. Już będziesz robić wałeczki. Pokrójmy to sobie, tak jak nam mówią.
Ja chciałabym pokazać.
Chciałabyś pokazać ciasto? Proszę. Hania pokaże Wam tutaj ciasto, a ja podzielę to na...
Takie ładne, o.
Ale się fajnie kroją te migdały. Super, chrupią pod nożem. Ależ będzie pyszne, Hanula. Mamy 8. I teraz potrzebna jest nam mokra dłoń. No to do miseczki sobie weźmiemy troszkę wody, żeby nam się to ciasto po prostu nie kleiło. Zwilż sobie, Haneczko, rączki i robimy 8 tutaj podłużnych takich.
A calutkie?
Tak, zwilżamy dłonie i o, mokrą dłonią tak musimy sobie troszkę ugnieść.
A, takie...
Takie, tu piszą 15 cm, no zobaczymy, czy nam się to nie rozleci przy 15. Ja sobie trochę może tak pomogę. Haniu, próbuj. Do 15 to jeszcze trochę.
Muszę odłożyć.
Dobrze, damy to troszkę na bok. Mokra dłoń musi być rzeczywiście, żeby się nam to nie przykleiło.
To się...
Możemy, Franio, zrobić ewentualnie zbliżenie, jak my tutaj z tym ciastem.
Wezmę.
Nasze ciasteczka już są uformowane.
Takie ładne.
Zobaczcie, takie ładne, trochę krótsze, trochę dłuższe. One teraz na 30-35 minut trafią do piekarnika na 180 stopni i potem na gorąco pokroimy je na takie fajne kromeczki. Pokażemy Wam to po upieczeniu.
O tak, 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 tak.
Hania już się nie może doczekać na to krojenie. Także 35 minut pieczemy nasze cantuccini. Nasze ciasteczka gotowe. Zobaczcie, trochę nam się posklejały, ale to tam w niczym nam w smaku to nam w ogóle nie będzie przeszkadzać. Pachnie w całym domu migdałami, także zapach cudny. I teraz po upieczeniu ciastka będą miękkie, ostrym nożem pokroić na ukośne kawałeczki i pozostawić wtedy do ostygnięcia. No więc już tu pokazujemy Wam, jak je sobie kroimy. One takie znowu miękkie to one nie są. Takie twarde są, ale dobra. Chodzi o to, żeby to były takie małe, fajne kromeczki. Pozwolisz, Haniu, że ja to pokroję.
Tak, ja tylko odklepiam.
One nam się bardziej łamią niż... Może trzeba było tak bezpośrednio po wyjęciu z piekarnika? Chyba tak. Teraz odrobinę stały i <laughs> mamy już to troszkę takie za twarde, ale to w niczym nam nie przeszkadza, słuchajcie.
Trochę je odkleję.
W niczym. Zupełnie.
Tu masz jeszcze jednego odklejonego, ja tego
Dobra, słuchaj Hania, i teraz tak, nasz pomysł na takie ciasteczka, słuchajcie, to jest świetny pomysł na upominek. Upominek domowej roboty. Mam tutaj takie mniejsze słoiczki, one ogólnie trafią do tego dużego zaraz słoja, ale zobaczcie, jak to ładnie wygląda.
Ojej.
Jak sobie damy kilka takich ciasteczek.
To się chyba oderwało.
Oderwało się, no to trudno, no będziemy zaraz. I słuchajcie, jak ktoś dostanie taki domowy, piękny od Was upominek, do tego, dobre, no degustacja już, słuchajcie, trwa.
Dobra.
Do tego jakaś ładna kokardka, idziemy do kogoś, chcemy sprawić komuś radość i naprawdę te słodkie, domowe upominki to jest bardzo fajna sprawa. Popatrzcie, jaki fajny pomysł. My już tu będziemy chrupać, już ślinka leci, za chwilę nasze ciasteczka pokrojone trafią do słoika. Nie wiem, czy tak długo wytrwają w tym słoiku, pokażemy Wam zdjęcie pełnego słoika, to na pewno, ale jak widzicie, smakowo bardzo pasuje. Także życzymy smacznego, do zobaczenia w następnych pomysłach, w następnych inspiracjach.